Witam, jestem Chmurka i dzisiaj wam poprowadzę po moim domu. Więc tak, zaczynamy od mojej półki. Moja półka jest taka. Nie wiem, jeśli mi się da kręcić w przód, ale na pewno nie, ale tak tu chyba widać trochę tutaj. O tak, a może pokażę do kamerki. Jak się da. Mam tu taki popcorn, jak będę głodna, popcorn. I tak, teraz jest trochę zgubne. Tak. Tutaj mam lusterko. Jak pokażę, to jest pokazywała jako tak jak filmikam był. Widzicie to? To tym tutaj to właśnie. No to mówię. To tutaj. Ciągle mi spada. Może mi też nie chapnął. Poczekajcie, bo mi ciągle ten tak spada. Zaraz wracam. No i nie było to zaraz chyba. Mam taki perfum. Taki perfum. To jest to odwrotne. Perfum taki mam, taki różowy. Trochę pomalowałam lakiem do paznokci. Tutaj mam półkę, a w niej mam książkę. O, przepraszam. Czekajcie, bo myślę, że będzie widać. Książkę do szkoły. Tak. Skrzydło jest. A to się zdało. No. <laughs> I zakończę to taki. Krzaki, no. Takie to była tak. I tak, teraz tutaj. Rozwaliło się. No. Wszystko. Układam tutaj. Charakter! Po co ja jestem prosty? Znaczy, jest w sytuacji, powiedzmy, jest strasznie. Pomyłka. O tak. Aha. Dobra. Położę. Tam mój telefon. Tak. Poczekajcie, ja sobie zobaczę.
Drapnął mnie. No jak? To tak gdzieś to było? Tu jest takie moje łóżko. Takie różowe. Tutaj mam taką parasolkę. O, puść się! Taką parasolkę <laughs> fioletową. Fioletowo-różowa, bo tu widać różowa, ale taka tak naprawdę lekko różowa, lekko fioletowa. Aha, tu mam ciuchy. Ciuchy to takie gogle. To pokażę, jak się w nich mam. Ja latam po domu, a nie no tak wyglądam. Dobra, i mam jeszcze spódniczkę. A spódniczka to taka, że mało wiecie. <laughs> Jak wyglądam. O kurde, ogonka nie widziałem. Tak o. Dziwnie. Dobra. I tutaj są no jakby ktoś przyszedł, to by też może, bo to jest taki telewizor do spania. <laughs> Na maluchu. Dobra. I to właśnie było poprowadzenie. Nie no, na filmy się zgapiłem. No i właśnie tak. No to było poprowadzanie po moim domu. Jestem Chmurka i właśnie poprowadzam was po moim pokoju. Nie domu, tylko pokoju. Wiem, że poprowadzanie po domu jak